Im dłużej jestem w tym mieście, zaczynam widzieć różne osoby, różne rzeczy dziwne, które nie powinny mieć miejsca i czuję się tak po części nieswojo w tym mieście. No nie wiem, no bo to
Pokazuj. Pokazuj, kładź tutaj i pokazuj. O!
ktoś se dzisiaj chyba nie przeszedł. Tak, no i dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z serii Poza Prawem Odkupienie. Widzowie, poprzedni odcinek zakończyliśmy sobie profesjonalną robotą, można tak nazwać, profesjonalną robotą dla agenta Jonesa, czyli dla tego agenta federalnego, dla którego musieliśmy zniszczyć underground oraz wybić wszystkich inwestorów. W poprzednim odcinku dosłownie skończyliśmy ten temat, koniec wszystkich inwestorów, koniec, totalny koniec, kropka i nie ma. A my jedziemy albo po Foxa, albo po prostu go odwiedzić, bo nie wiadomo, jeszcze nie znam, nie wiem, czy on dzisiaj wychodzi, czy nie. Ale dzisiaj się o tym przekonamy. Zaparkujemy sobie tak tutaj troszeczkę brzydko i wejdźmy sobie odwiedzić lub po prostu przyjść po prostu już po Foxa. Ładny szpital. Czy ładny szpital? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tutaj po pana Aidena. Pan Aiden chyba Caesar w odwiedziny przyszedłem.
Mhm.
Aiden Caesar.
Już proszę poczekać, sprawdzę.
Dobrze. Trochę tu ciemno macie. Nie powiem, że nie.
Proszę się kierować tam.
Dobrze.
Wszystko ok dzisiaj, samopoczucie, proszę pana?
Co, tylko mnie głowa trochę boli.
Świetnie.
Proszę bardzo. Jest i nasz pan Aiden.
Później pana jakieś leki.
O, nie spodziewałem się, jednak o mnie nie zapomniałeś.
No a gdzie no? No to, że troszeczkę minęło od tamtego incydentu. Dobra, walić to. Żyjesz? Jesteś zdrowy? Przez coś boli?
No, miałem 3 miesiące, żeby się ogarnąć, że tak powiem.
Jak rehabilitacja przeszła po myśli? Tak jak na początku było zakładane? Czy oczywiście wiadomo, jak to amerykańska służba zdrowia?
Ja tam się czuję dobrze, ale lekarz coś tam pierdzieli, że no nie jestem w stanie do pracy fizycznej.
Rozumiem, rozumiem. Słuchaj, ogarnąłem cały akt własności, tak jak mi mówiłeś, wszystko jest ogarnięte, siedziba też, pracownika też mamy, bo go zatrudniłem, taki mój jeden znajomy. Jeszcze ci o nim nie mówiłem, bo nie mieliśmy okazji pogadać, ale wszystko jest jakby w porządku.
Okej, dobrze. Dobra robota. A ty jak się czujesz?
Też się cieszę, że mi wszystko przyszło. Powiem ci ogólnie, że kolorowo. Musiałem wykończyć inwestorów z jednym kolegą i tak właściwie to musiałem ich jeszcze potem jeszcze bardziej wykończyć z takim pewnym agentem, ale to już takim, wiesz, to już długa historia, długo by mówić.
Dobra, nie chcę wiedzieć. Nie chcę wiedzieć.
No. Słuchaj,
Widzę, że siwieć zacząłeś.
nie, to jest taka farba. Nie mów tak o mnie, nie, no ja siwieć. No może to faktycznie tak wygląda, no dobra, no wyglądam, jakbym siwiał.
Panie Aiden, pańskie leki.
Po tych mam rozwolnienie.
No widzisz, trafiło ci się. Słuchaj, ciuchy wszystko masz, bo dzisiaj cię wypisują, czy kiedy cię wypisują? Bo to nie wiem, czy to tak naprawdę przyjechałem na odwiedziny, ale nie wiem, kiedy.
Nie wiem. Czekaj, spytam się.
To się właśnie podpytaj. No widzowie, dzisiaj prawdopodobnie Aiden wychodzi, albo czy jeszcze zostaje na parę dni.
Słucham.
Dobra.
Weźmy się, napijmy trochę.
Ta, wypuszczają mnie, ale będziemy musieli do mnie podjechać po ciuchy.
No to na spokojnie, dobra.
Bo jak rozumiesz, tamte były uszkodzone, poza tym byłem... No, w ciuchach roboczych.
Rozumiem. No na spokojnie wszystko się ogarnie. Dobra, no to co, to po prostu zawiozę cię do domu, nie?
No spoko.
Dobra. Do widzenia.
Żegnam, mam nadzieję, że się nie będziemy widzieć.
Do widzenia.
Uwolniony zostałeś.
Ale ty wiesz, że ty stanąłeś na zakazie, nie?
A chuja mi mogą zrobić. Tak szczerze.
W ogóle nowe auto.
A, bo ty nie znasz historii. A widzisz.
No to opowiedz.
Pomagało się staremu koledze. No ogólnie tak. Gdzie ty mieszkasz w sumie, bo...
Już ci wysyłam adres.
A, dobra, dzięki.
Dobra, masz na tym kurwa twoim wyświetlaczu śmiesznym.
O, na Vespucci. Fajnie się urządziłeś.
No tak, no. W sumie jaka praca, taka płaca, nie?
Dobra. Dokładnie. Wracając do sytuacji z tym autem, nie? To mam takiego jednego kolegę. Tam kiedyś jak byliśmy na imprezie, to mówiłem, że tam takiego kolegę szukam, muszę z nim, wiesz, pogadać i tak dalej, i tak dalej, nie? No i udało mi się go znaleźć.
No lupa.
To syn Lupy, o. Tak, tak to można nazwać. No bo to jest syn Lupy, no. No i wszystko było spoko. Ja mu pomagałem, on mi pomagał. No i też kazał, no. Przyszedł do mnie z prośbą. Bo go spotkałem, sprzedał mi kolbę i w ogóle taka nieciekawa sytuacja była. To było chyba ten sam dzień, co wtedy rozmawialiśmy. No to powiedział, że mam wykraść dane z opancerzonej ciężarówki inwestorów, nie? Tych, których właśnie tam niedawno ubiłem.
No i wszystkich tam, wiesz, wybiłem w ciężarówce, znaczy w ciężarówce, poza ciężarówką. No i wchodzę do tej ciężarówki, a tam samochód. No i tak pytam go, co tu robi samochód, gdzie są dane i tak dalej. I on mi mówi, że w aucie, nie? No i musiałem ukraść auto. No i taki hojny ten mój kolega, że... Poczekaj, halo?
Musimy się spotkać.
Maczuga. Dobra, zaraz będę. Tam gdzie ostatnio?
Dokładnie.
Tam gdzie ostatnio, czyli przy tych burgerkach śmiesznych?
Tam gdzie ostatnio.
Dobra, no to zaraz tam będę. Dobra, wracając, kolega zadzwonił. <clears throat> Wracając, to był taki hojny ten mój kolega, że obdarował mnie autem. No i jak widzisz, mam auto. I musiałem już je przemalowywać, bo już miałem jedną akcję z policją. Dobrze.
Kurde, sporo roboty z tym autem musiało być.
No, a jeszcze, wiesz, musiałem zmieniać blachy. Dobra, to jakby co, to pisz, odzywaj się i tak dalej, nie?
No, widzimy się na dniach. Na razie.
No, trzymaj się. Dobra, widzowie. Maczuga zadzwonił. Boże, kiedy go ostatnio... Kiedy ja z nim w ogóle ostatnio rozmawiałem? To było chyba x lat temu, tak szczerze. Cóż, jedźmy na tą śmieszną restaurację, tam gdzie ostatnio się również z nim... Tam gdzie się ostatnio z nim spotkaliśmy oraz rozmawialiśmy na temat naszej przyszłości. Jesteśmy niedaleko. Noc już dawno z nas zastała. Takie późne spotkania... Do takich późnych spotkań nigdy jeszcze nie doszło. Kura z maczugą.
O, kogo ja widzę?
Mnie widzisz. Chciałeś gadać.
No chciałem, bo dałeś dupy.
Ja pierdolę. Z czym znowu dałem dupy? Powiedz mi, z czym dałem dupy?
Z tym, że miasto jest w niebezpieczeństwie i to bardzo dużym. Nie masz pojęcia.
Jak zwykle.
Nawet jak.
Miasto jest cały czas w niebezpieczeństwie, tak? No chyba jest to logiczne.
Jest! I to bardzo. Nawet nie wiesz jak bardzo. Przez to, że bawiłeś się tam w jakieś gierki z jakimiś inwestorami, czy tam z kimś chuj wie nawet z kim, zwołałeś na siebie pewnych ludzi.
Pewnych ludzi.
Tak. I nie są to ludzie, którzy pogłaszczą cię po głowie i powiedzą, nic się nie stało.
Każdy jest z nas człowiekiem.
Tylko zabiją cię i odpierdolą na miejscu. Rozumiesz? Ja przychodzę tu z informacją, by cię ostrzec przed nim za późno.
Ej.
Maczuga?
Czego chcecie?
Maczuga?
Rączki.
Mówiłem ci o tym.
Henryk kurwa Maczuga. Synonim plebsu w tym jebanym mieście.
Kurwa, Maczuga! Co ty
Rozjebać!
Ja pierdolę. No. A, ała. A, kurwa. Co to tak?
Witaj, stary przyjacielu. No, tak więc teraz. Drogi Antonie, czy możesz mi łaskawie powiedzieć, gdzie jest Santiago?
Ja nic nie wiem.
Rozumiem, że chcesz to rozwiązać w ten sposób.
Ała. A. A. Ała.
Zapytam więc jeszcze raz. Gdzie jest Santiago?
Nie wiem!
Naprawdę było warto mnie zostawiać tam na śmierć? Wiesz, co ty mi kurwa zrobiłeś?
Nawet nie wiem, o czym ty mówisz.
Przez kilka lat byłem zamknięty. Jestem tak żądny zemsty, że sobie nawet teraz nie wyobrażasz. Więc powtórzę te pytanie, a może twoja śmierć będzie łagodna i szybka. Gdzie jest Antonio? Santiago.
Przed tobą, szmato. Nic ci nie powiem, bo nic nie wiem. Nie rozumiesz czego.
No dobrze.
O.
Gdzie jest Santiago? Mów.
Nie.
Naprawdę, nie chcę tutaj siedzieć całego dnia i cię napierdalać, mam o wiele lepsze rzeczy do roboty. Mów.
Nie wiem, gdzie on jest, nie widziałem go przez 4 lata. Nie wiem, gdzie on jest. <coughs>
Widzisz tamtego gościa, który trzyma karabin? Jeśli tego nie powiesz, twoja śmierć będzie wyglądała tak, że położę cię na brzuchu, wsadzę ci ten karabin prosto w dupę i wypruję cały magazynek, rozumiesz? Gdzie jest kurwa Santiago?
Spierdalaj. I tak ci nic nie powiem.
Okej. Czy to by chce?
Tobie też się nie chce i dobrze o tym wiem. Może i cię ledwo pamiętam.
Naprawdę.
Ale wiem. Wiem, że coś nas łączy.
Co ona łączy?
Ta sama robota. I to samo jej przeznaczenie.
No, widzisz, jak widać, jedni są w niej lepsi i dlatego to ty siedzisz na krześle i cię okładam pięściami. A ja, no widzisz, mam swoich ludzi, stoję tu elegancko przed tobą i ty dostajesz znowu na ryj. Gdzie jest Santiago?
Nie wiem, ile ci mam razy to powtarzać. Dobrze wiesz, że mnie i tak nie przełamiesz. Za dobrze mnie znasz.
Szefie, ktoś strzela na zewnątrz.
Co jest? Coś tam kurwa znowu dzieje. Pilnujcie go tutaj, ja pójdę sprawdzić.
Przyszliście się nade mną znęcać, czy co? Klucz francuski. Nie macie się czym innego zająć? Sprawdźcie lepiej, czy za wami.
I zobacz, czy jest... I zobacz, czy jest beczka jakaś napełniona.
Gin, kurwa. Kurwa. Dawaj ten pistolet. Kurwa. Co to jest? Co to? Czy to był?
Czy to... Nie, to nie mógł być on. Nie. Spierdalam. Ała, kurwa. Nie dam rady. Gdzie jest? Leo. Leo, kurwa, przyjedź pod Wagosów. Tam na ten taki zajazd. Przyjedź, kurwa, szybko.
Dobra, jadę, jadę. Co się... Jadę, jadę.
Przyjeżdżaj, nie pierdol. A, kurwa. Na firmę, na firmę jedź.
Co jest, ej?
Na firmę jedź. Dlaczego to skurwysyństwo tak boli?
Mhm. To widzę, że nie za ciekawie będzie.
Dzwoń do Foxa, żeby przygotował jakąś świecę.
Dobra.
Muszę to gówno sobie wypalić. Szybko, kurwa. Och, kurwa.
Ej, Fox!
Kurwa.
Ja pierdolę, co się stało?
Dawaj świecę.
Dobra, czekaj,
Dawaj, kurwa, świecę.
kurwa. Masz.
Kurwa, dawaj. Wypal mi tą ranę, wypal mi tą ranę szybko.
Już, czekaj, czekaj. Masz.
Tylko weź mi jeszcze, wyjmij to, wyjmij mi ten pocisk. Bo utknął.
Czekaj, kurwa. Krzyżyk, weź przynieś mi, kurwa, ten nóż.
No. Masz. Masz, proszę. Idę jeszcze po apteczkę.
Dobra. Czekaj.
Nie zamierzam umierać dzisiaj.
Dobra. Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Wypalaj, kurwa, wypalaj to gówno.
Dobra, mam. Ale skurwy.
Kurwa mać. Jebany, kurwa.
Ja pierdolę.
Zachciało się im.
Ty cud w ogóle, że ty przeżyłeś.
Masz, uciskaj sobie tą ranę jeszcze trochę.
No, uciskaj mi to, nie mam kurwa siły w prawej ręce.
Przynieś alkohol.
Muszę odpocząć. Muszę odpocząć.
Dobra, daj mi to. Dobra, czekaj. Namocz. Dobra. Przekładam, uwaga. Dobra.
Dawno się tak źle nie czułem.
Chyba będziesz żył.
Mam nadzieję.
Chcesz się napić?
Niech się położy na razie albo usiądzie chociaż.
Pierdolę to nie. Muszę się położyć. Muszę się położyć.
Dobra.
Muszę się położyć.